Cześć, witam, witam. Na klasiku M T dwa. I to nie jest klasik, że klasik, tylko klasik, że klasik. <laughs> Jedziemy. Widzimy, w sumie widzicie piąty level, wczoraj wbiłem zrobić postać, ale postać już miałem o dziwo pierwszy level. Nie wiem, może chyba serwa sprawdzałem, nie jestem pewny. Wiem tylko tyle, że zobaczymy się na level upach. Wiecie co, będzie mała zmiana planów, e, zmienimy postać. Mm, zrobimy sobie mentala, żeby tym surakiem sobie szybciej e, później odlecieć. Chyba biegać na e, śmieciowym E Q. Więc robimy sobie cyk, M trzy musi być, tylko M K z dużej. Pyk. Enter. Robimy mentala, zbijamy jakieś tam metki. Może jakieś itemy z misji dostaniemy z jakimś bonusem na M trzy. Oczywiście jestem bez e, Fubona. E, jakby co, to Balmora została sprzedana, projekt, e, więc już nie ma Fubona w Metinie. Może coś innego tworzył pod innym nickiem. Nawet bym się nie zdziwił. E, dobra, wbijam piąty, odbieramy mentala i idę pierwszego metka tłuc. Trzy godziny, ale go ubiję. Dobra, pierwsza misja, oczywiście bierzemy najłatwiejsze wilki, jakie możemy, więc jazda. O, dostaniemy zbroję. Dobra, ubijamy dwa ostatnie tyfusy, odbieramy zbroję i dawać tylko z H P, kur... Z H P poproszę. Mmm, chujnia. No i chuj, nie mam jeszcze, bo levela nie dobiłem. No dobra, to ogień. Dobra, wbiliśmy level, odbieramy następną, odbieramy. Aktywujemy następną misję, oczywiście dwadzieścia tych liliputów, standardowe misje. Od razu widać, że to nie jest polski serw. No, strona jest tam po polsku, ale metku nie wiem czy jest, bo nawet w sumie nie sprawdzałem. O! E, jakby co, to Sieradz ma problem z angielskim, także to jest idealny serwer, serwer na test mojej wiedzy, czyli Google tłumacz i ogień. Z W. <laughs> Nie żartowałem. Nie no, problem jest, chuj. Ale no cóż, lecimy. A tak B T W, jak w tle słychać słonia, to ostatnio mnie zassał w aucie i, i, i tak właśnie napierdalam dwadzieścia cztery w sumie na siedem słonia, aż telefon pęka i, i tak to właśnie jest. Dobra, będziemy kończyć te kurwiszony, ostatnie dwa zostały. E, czy ktoś się pomyślał, że mi się znudziło już bicie, to niby się trochę przyzwyczaiłem do P L, ale z drugiej strony aż sobie przypomniałem P L a, gdzie robiły się skarpetki na święta i nie było pelerynek, bo nie było szkat ucznia, tylko trzeba było bić sobie pojedynczo.
Albo no ktoś na bocie sobie lurował, no wiadomo, nie? Mober, metin dwa mod kropka t k, nie reklamuję. Ale i tak wszyscy chyba chłopa znają. Jeszcze ma G G. A, takie buty. Dobra, że wbiliśmy sobie piąty level, to wybierzemy sobie klasę. Easy, Easy Plus. Czyli oczywiście, że mental. Mental jest Easy Plus, body jest Easy. Tak samo jest W P i B M. Ale ktoś tu już grał chyba. Dobra, no tak, na pewno. Dobra, szukam tych jebanych wilków, ale ich nie mogę tutaj znaleźć, bo chłop też tu bije. O, chyba se poszedł. A, pierwszy item z bonem. Mm, zajebiście. Ała, jeszcze dwuręka, dobrze, dobrze. Dobra, jest drugi item z dwoma bonami. Czy z jednym? Z dwoma. Regeneracja H P i... Dupa się tli. Ze dwóch. Dobra, będziemy kończyć tą misję fantastyczną na tarczy i na razie w sumie misji nie będziemy ruszać na tym woju. Chyba że będziemy chcieli kapustę. Yy, kurwa, nie tego wilka pacłem. Chodź tu. Dobra, ty też chodź. Zawsze level musi wpaść. Yy, odbieramy tarczę. Uwaga, czy będzie z nono? Tak kiedyś się kurwa robiło. No niestety nie ma. Unlucky, unlucky. No i chuj, level up przegapiłem. No, a jebać tego mentala, nie będę nagrywał level upu. Idę na metki. E Q plus zero. Uwaga, czas start, mamy godzinę dwunasta czterdzieści osiem Z W. I uwaga, kończymy. Myślałem, że dłużej mi zajdzie, ale proszę, niecałe dwie minuty. Także gzy. No i chuj poleciało, ale ubite. Dobra, tu z chłopem bijemy metka. Dał mi zbroję na dziewiąty level, plus dwa, także zajebiście z pompa. Wypadła na mnisia, ale gówno. Także dwa na dziesięć, chłop mi dał zbrojkę. Jestem zadowolony. Chłop jeszcze ma maskę uczuć. Ty kurwa nie siadaj, tylko bij tego metka. Halo. No pa, będzie se siedział. Ale zajebiste. Dobra, chuj, przetrzymam was trochę. Na pewno dużo nie będzie nagrywania z tego serwa, bo pierwsze trochę się namęczę, do trzy zero będzie przejebane. Ale damy radę. Chłop mi pomógł z metkiem chyba, ty. A. Aha. O, taki funfel, kurwa. Dobra, od razu otwieramy szkatę, zobaczymy co daje. Eee, no jak gdzieś na dziesiąty level to kurwa tak średnio bym powiedział. Na chuj mi medal. Teraz. Smoka. Na chuj. Teraz. Na pięćdziesiątym, okej. Ale teraz? Na co to? Chłop mi daje itemy. Będzie miał expił chyba.
Dzięki. Znaczy dankę. Bo ty Niemiec chyba. Dobra, chuj, już żyjemy. Biegniemy za nim. <laughs> Dzięki, chłopie. To jest O P. Chłop ma pelerynki, ma wyjebane wrotki. Bez kitu. No nie pierdol, że mnie dałem dwa ciągnie, ty. <laughs> Jaki wariat. <laughs> Dobra, kurwa, szybko pójdzie, jak on tak będzie expił. A, wyjebę się zaraz. A, pomógł. Dzięki. To jest dzikus jakiś. Ciekawe, czy... Z zagranicy na pewno chłop, no nie ma opcji, kurwa, że to... Akurat pierwszy widza złapałem, tak? Nie. Jakiś miły gościu. A, dzwońcie po karetkę. Kolega się wyjebał. <laughs> O, to pobiegam se z chłopem, póki ten... Nie będzie robił ten, póki skończy misja, a później sobie pójdę na besty. O, muzyka mi się skończyła. O, dzięki. <laughs> Kurwa, jakie itemy są. Mm. Nie no, to jest szapoba. Nie ma miejsca. Kurwa, chłop nie wymięka, ty. <laughs> Zajebiście. Blisko silna M będzie, to będzie elegancko. Wasze zdrowie. Kurwa, nie wiem, czy mnie nagrało. Wasze zdrowie. O Jezus, jakie mocne. To wino. <laughs> Uwaga, slurowałem mu besta. Czy mu poleci F M S? Ja mu napisałem, że easy F M S. Zobaczymy. Ależ tu uniki lecą. Czeka na skilla, no wiadomo, na hity to. Bez szału tego besta. I? Aj, gold tylko. Ajajaj. Tak bliziutko. Kurde. Dobra, chłop mi prawie kurwa wbił siedemnasty. Znaczy ja mu powiedziałem, że wbijamy ostatni level i spierdalam, dałem jeden. E, napisałem na czacie, siema, oczywiście na piętnasty. E, E, I tyle. I kręcimy dalej. E, spierdolone M jeden, poogarniać. Jeszcze do level. On chce M, żebym wbił. Aha, no dobra. To za dwa jeszcze. Dobra, pozdrawiamy chłopaka, dzięki za pomoc. I dodałem jeden, żeby chłopaki mnie dodali do gildii i pierda... No i muszę silne wbić, bo oczywiście, no pierwsze jak zwykle. Na pełnej. Idziemy. Dobra, tu chłopa, od chłopa pożyczam dwieście pięćdziesiąt ka i zaproszenie do gildii, o ile ma miejsce w expie, bo jak nie ma, to się wkurwie. Oh. Zajebiście. Wam też się zawsze podobała ta prze-, ten, że handlarka też puszcza serca? Ja myślałem, że jebnę. Pierwszy myślałem, że mnie admin troluje. To jeszcze było na monastyrze, jak siedziałem coś koło czterdziestu i admin mi napisał, żebym spierdalał spać w końcu, bo co on poszedł spać, wstawał albo lukał boty, to ja byłem dostępny. I pierwsze jak stałem w M jeden i puszczałem serca, to myślałem, że kurwa mnie chłop troluje. Ale później kurwa się okazało, że są bugi. No i tak zostało. Dobra, plan jest taki, wbijać tarczę do sześciu. To co zostanie, wbijemy hełm. Ważna tarcza. Eee, I co? Sprzedaję śmieci, wbijam kurwa silna na M w końcu. Może pierwsze to zrobię, bo E Q to tam chuj się nadrobi później. I uwaga, czy wejdzie za drugim? Czary mary. Siedzi, kurwa. Zajebiście. Mm. O, tu chłopak mnie wspiera. Mnisia ze Speeda. Dziękuję ci. Dziękuję, dziękuję. Radujmy się wszyscy. Amen. A żartuję, kurwa, bez amen. Ach, lecimy. E, jakąś tam misję zrobiłem i będę dopiero kupował hełmy, bo nie mogłem, bo musiał zjeść obiad, jebaniec. Dobra, trzeba zobaczyć, czy nasz murzynek e, nadal nas lubi. Oczywiście wiadomo, ten ma różne chimery. E, na pięć jak jest bite, na razie zostawimy, bo nie ma tyle siana, żeby się, wiecie, dobrze bawić. Muszę zobaczyć, co to za bon jest na Google Tłumacz, bo nie chce mi się, kurwa, sprawdzać w E Q. No albo na mobach po prostu. Dobra, to wbijemy na cztery, pięć siły, będzie spoko jak wejdzie. No niestety nie wlazło, więc spróbujemy jeszcze raz. Lecimy na Szczecin. No dobra, to hełm w takim bądź razie. Hełmik musi być. E, wiadomo, jeszcze mam takie jakieś drętwe ruchy myszką. No ale tak to jest po przerwie.
Wbijam się na M trzy. Pierwsze co będziemy robić, to zbierać punkty na rękawicę złodzieja, która kosztuje dziewięć tysięcy punktów. Jest na trzy godziny, więc na pewno kurwa mi się ona sprzyda. No dobra, jak spaliłeś gadzie, to chociaż ty grywi. Tyle hełmów to wiesz. No dobra, ze dwóch. Dobra, my się pysie. To na razie styknie y, nagrywek. Wbiliśmy E Q na razie na pięć. Nie ma y, hajsu. Po drodze biłem metka piętnaście, wypadły kolce, dwadzieścia na zwierz, z tego co dobrze mi się y, widzi. Czy albo i nie widzi. E, biorę się za misję, bo są punkty, kurwa, za które się kupuje egzo, rękawice, chujemuje. I dostaję się z misji, więc muszę je podgonić, a ich jest od zajebania. Do trzy pięć ich będzie od kurwy. Także muszę z nimi trochę zrobić porządek. Przynajmniej z nimi e, wyjść z M jeden, bo kurwa na razie lipa. Także nara! Myślę, wydaje, że w drugim odcinku już będzie trochę lepiej, ale nie obiecuję, bo jest bieda edition, a koń się dość długo robi, co dwanaście godzin bodajże misję można robić, kolega pisał. No więc no trochę potrwa. Także na pewno widzimy się w drugim odcinku, a jak nie, to później w klipach. Także nara! Dobra, będziemy kupować pierwszą rękawiczkę za punkty. Oczywiście rękawiczka jest na trzy godziny, koszt punktów to dziewięć i pół tysiąca. Kupujemy za punkty, mamy jedenaście i pół. Yy, nie, tak, jedenaście i pół, zostało dwójka. E, także rękawiczka już powinna do nas przybyć. Chyba że nie mam miejsca i nie wiem, gdzie się to odbiera. No unlucky. Yy, później sprawdzę. Ale kupiona. To jak zobaczę, to pokażę. Dobra, tu macie dowód, że kupiliśmy rękawiczkę. Cyk. Mmm, ciekawe, czy można ją ściągać. Dobra, odbierz ją. Ja. Mam rękawicę, zaraz się dowiem e, od chłopaków, czy można ją ściągać, czy nie. Jak można, to zajebiście, jak nie można, to muszę najpierw broń zrobić i dopiero przez te trzy godziny napiełdałać metki, moby, wszystko co leci. Czemu na Sieradzu? Kurwa! Na Sieradzu odebrałem, nie ta postać. No, widzisz, widzisz, kurwa. Ech. O, dwudziesty wpadł. Misję robiłem, sorry. Ale nie nagrywam. O, i to są punkciki, które trzeba farmić jak pojebańce. Różańce. Zaraz ją upalimy. Znaczy upalę i albo zobaczycie plus pięć, albo usłyszycie yy, dobry dźwięk. <laughs> A dobra, nagram wam. Palenie śmieciu, śmieci też jest spoko. O, kurwa, nie wiem, czy nie zostawię. Oj tam. dwadzieścia ka to są moje ostatnie pieniądze. Uh, siedzi. Oh yeah. Będę bił o dwadzieścia wolniej, ale o piętnaście. Nie, no dobra, szesnaście więcej powiedzmy tak, plus minus. O, trochę szybko się się podniosło. No dobra, to o pięć. Git jest. Dobra, pierwszy metek z e, Fubonem. Zobaczymy, jak sypnie.
O, podobno można ściągać trójkę, dwójkę standardowo nie można, także git. Na dwójkę na pewno będzie trzeba zarobić i dopiero pierdolę się na M trzy. Bo wiecie, bez łapki to tam można sobie podindolić. Jedynie bez łapki to się na bocie puszczać w M trzy na dwadzieścia cztery godziny to na pewno coś by poszło. Gizmara z bonem. Mm. Wow. Kurwa, idę od razu przerobić. Ciekawe, ile dostanę punktów. O ile dostanę, jak nie spali. Dobra, dwadzieścia pięć. Czy siądzie? O, a, siedzi. Dobrze, większy, kurwa, tak yy, nie siadałem jak te mniejsze. Znaczy dobrze, właśnie źle. No, idę dalej, Medkitus. Dobra. Pora na medale z Fubonem. Podrobię do piętnastej trzydzieści, mamy godzinkę czternastą czterdzieści sześć, więc zobaczymy efekt jojo po. Także have fun. Dobra, i po minucie mamy medal. Pierwszy. Także zobaczymy, jak będzie dalej. Oczywiście nie mogę ich czytać, bo muszę wbić dwudziesty piąty, kurwa. Znaczy misję zrobić, no, tu się nie czyta. Dobra, jest drugi medal, ten e, po dziesięciu minutach, także, ale musiałem H zmienić, bo tam już całkowicie gówno leciało. Poleciał medal, dwa itemy z bonem, jakiś do dupy, do oddania do Kowala. I później już syp. Także zmiana była na H cztery, e, także zobaczymy. No na H cztery trochę szybciej poleciało niż powinno. No, zobaczymy. No, wróżba pierwsza była do cipy, bo zazwyczaj jak leci od razu, to później jest chujnia. Także zywy do następnego. Jest godzina piętnasta już, także no takie naciągane. Dobra, kolejny medal pojawił się po ośmiu minutach, mamy piętnastą osiem. Także giut. E, jeszcze dwadzieścia dwie minutki i nie ma sensu dalej przeciągać e, rękawicy na medalach, bo i tak robi się misję co dwanaście godzin, więc kurwa nawet bez rękawicy ten jeden medal w ciągu dwunastu godzin wydropię. Także chill out i spierdalamy X P do dwa pięć, bo trzeba zwykłego konia zrobić i powoli tę misję ciulać. Dobra, możliwe, że będzie z tego spota, znaczy z spota, z tych dwóch grupek <laughs> będzie level up. O, pokrzywa. To się nauczyłem już, że to pokrzywa. Chyba. Tak? Dobrze mówię? Czy jestem tak najebany, że nie? No oczywiście, że, że, oczywiście, że tak. No, jest level dwudziesty pierwszy. Kibice szaleją na trybunach. Jeszcze cztery level i będzie horse. Oczywiście czarny, bo jestem w gildii. Nie będzie białego. Chociaż biały jest lepszy. A jak czerwony szybszy, to i biały musi być wolniejszy. Z W.
Do medala, kurwa. Mamy jeszcze piętnaście minut, jest piętnaście po. Nie było medala. O, czyli szesnaście, no właśnie wybiło szesnaście, czyli z tego spota musi medal polecieć. Bo inaczej to nie gra, nie trąbi. Jest i medal! Mamy godzinę siedemnaście po trzeciej, także no kurwa, te, tym razem dziewięć minut. Ale no, jakieś tam postępy są. Dobra, nie ma co e, rękawice nabijać, bo wiadomo, jest droga. E, aktualnie na ten stan gry, no to jest dla mnie bardzo droga, bo nie mam bojowca, nie mam nic. A punkty, czy też bossy, tak kapitany i tak dalej się zbić z buta nie da mentalem. Więc to taka pizda z dziobem. Dałoby się, oczywiście poprawiam, dałoby się. O ile by jakiś bon na orki był i oczywiście H P, a czy dwa czterysta, dwa czterysta H P, no to szału nie ma, dupy nie urywa, nawet e, coś szczerze będę się wypierdalał na polance, także idę zobaczyć. A chuj, będzie walka z Mahonem, może polecam kozaki z H P. To już w ogóle bym e, gwizdał do góry. Ale jak on bije, to ja się wyjebę. Ale muszę to nagrać, bo to jest walka. Walka na czysto. No on, tyle, że on ma większy topór. I to jeszcze ma miecz. A ja mam dwurękę i to jeszcze gi-, gi-, gizmarkę. O, trzydzieści potek. No i szkoda, że małe, bo je trzeba dusić jak pojebane, ale może być. Yy, udam się na tą polanę w końcu, bo nie dojdę tam. Yy, pierwsze do miasta sprzedać śmieci i oddać yy, jelonka. Zaraz wam pokażę, ile punktów będzie do zgarnięcia za tego jelonka. Wiem, że mógłbym go sprzedać, by było sześć dwieście czy sześć siedemset k Young, ale wolę punkty, bo wiadomo, punkty są zajebiste. Jeszcze buty wiatru se dopracuję za punkty i będzie miazga. Dobra, przerabiamy itemy z bonem. Locym na Szczoczyn. Za jelonka Bambi dostaniemy dwieście. Ale czy na pewno? No ni chuja, przeprosiło nas i tyle. Wisior też dwieście w sumie. Dostaliśmy. Wow. Jakiś dzwonek. O! Co? Co? Kurwa. Dawaj to. Jest! Jest! Dobrze. Ekstra. Dobra. Mistyki. Wow. Chyba levela i temu biega. No i oczywiście bon. Jest, mamy dwieście. A! Dwójka, kurwa, dwa bony. No dobra, dawaj, kurwa, jak siekniesz, to będziemy mieli koło pięciu k za free. Cyk, mamy to. Jebać biedę.
Lecimy, dwadzieścia pięć. O, to mogło spalić w sumie. <laughs> Zajebiście. S. Ech, idzie całkiem nieźle, myślałem, że będzie gorzej. No ho, teraz bym się wyjebał, jakby to nagrał. Ale nie, jest okej. Tylko zapominam potki dusić, ale... Przywyknę, przywyknę, majster. Dobra, blisko levela dwa dwa. Idzie jak burza, bo mam pelerynki. Ale jeszcze trochę i ich nie będzie i będzie lipa, bo będę luro... Ła! Kawałek klejnotu. Szapobak bez rękawiczki szanuję w chuj. Bo z rękawiczką czasami opornie lecą, a tu proszę. Jeden mobek zazwyczaj respi się właśnie tam. No w sumie teraz może więcej ich jest. A tu jebło, ale jebło. Czujesz to? Że się wyjebę teraz? C dwa. Eee, level up padł z misją. Proszę wybaczyć. No ale skończyłem e, bić jakieś tam mobki. Więc mówię, a idę porobię misję i trochę biologa podgonię i punktów na łapę. No i tak właśnie bił się dwudziesty trzeci i będziemy jarać od razu srebrną bransoletę. A jak spali to spali, nie spali to zajebiście, będzie trochę H P i speed ataku. Tak do pięciu, myślę, do pięciu na razie, a później do gildyjnego się pójdzie. Wiadomo. No. I fail. No niestety nie ma. Nie ma na Fatima. A właśnie, zobaczymy jeszcze, ile mi dadzą za kolce. Mm, gówno. No dobra, to sobie zostawię na surę. Pierwszy F M S poleciał, ubiłem jakieś czterdzieści bestów, może ponad. Jakie średnie? <laughs> Ale kurwa pięć bonów chociaż, ja pierdolę. O nie, jakie unlucky. Ale pięć bonów, kurwa. Na pięć bonów to musiał się napocić, kurwa, na piąty. Nie mówię o jeden cztery jeszcze dodanie. Jasny chuj. Z, z pizdy średnie, ale no... No cóż, ale pięć B chociaż. I F M S, a nie R I P. Także będzie trochę tam z buta klepane do trzy pięć. A później R I P. Zobaczymy, jak poleci. Uwaga, jest trzecia broń na trzy zero, czyli Jelonek Bambi i Jelonek ma czternaście średnie. Pójdzie może do Kowala? Może wejdzie akurat? Zobaczymy. Dobra, pierwszy odcinek na tym skończymy. Myślę, że i tak sporo pitolenia. Jak na wstęp, to i tak nieźle. Wyjdzie chyba około dwudziestu minut, jak nie więcej. Także widzimy się w drugim odcinku. Zostaw suba, lajka. Rozkręcamy się chyba z powrotem, albo i nie. Tylko system nagrywania będzie taki, że jeżeli dotrwałeś do końca, na pewno dotrwałeś, większość starych wyjadaczy dotrwa, że tydzień nagrywamy, tydzień robię przerwy, wiecie, żeby było mniej wypalania i trochę muszę zmieniać gry, Żeby to wiecie, no lepiej grało i trąbiło, nie tylko jak wcześniej Metin, Metin trzydzieści czy tam sześćdziesiąt gier na Steamie, na innych kurwa platformach, nie tylko Metin. No i w końcu się kurwa ulało. Mam nadzieję, że tym razem się nie uleje, tylko musicie trochę też wyluzować. Więc będzie tydzień nagrywania, czyli ten tydzień jedziemy z kurwą. Następnej oczywiście przerwa i tak co dwa tygodnie będziemy się zmieniać. Bo, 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 bo tym co on ma na rano, tak, pogodziłem się i będziemy y, sobie pyrkać a to w Rasta, a to co innego, różne gierki. Na pewno Rust będzie witany na pełne, już chyba od y, soboty będzie witany. Także no, miejmy nadzieję, że będzie zajebiście, a wy trzymajcie się ciepło, dużo zdrowia. Widzimy się w drugim odcinku. Nara!